Normom.
Pani poseł Gasiuk-Pihowicz.
Panie Przewodniczący, oczywiście zgłosimy poprawkę, która będzie wydłużała to vacatio legis o 3 miesiące i bardzo Państwa namawiam do tego, aby poprzeć tą poprawkę. Proszę zwrócić uwagę, orzeczenie Trybunału Sprawiedliwości zapadnie już w maju. Pojawiają się i w debacie publicznej, w licznych artykułach, ale także w opinii Sądu Najwyższego i Rzecznika Praw Obywatelskich zarzuty, i zresztą podniesione także przez nas, przez posłów opozycji, dotyczące tego, że jedynym celem tej ustawy jest państwa strach przed negatywnymi dla państwa konsekwencjami orzeczenia Trybunału Sprawiedliwości. To orzeczenie ma dotyczyć wprowadzonych przez państwa zmian w Sądzie Najwyższym i w Krajowej Radzie Sądownictwa. I jeżeli państwo chcą się oczyścić z tego zarzutu.
Pani poseł, naprawdę trudno już słuchać po raz enty tych samych wywodów. Proszę do artykułu 4. Składa pani poseł poprawkę do artykułu 4, więc proszę przedłożyć na piśmie.
Panie Przewodniczący, dlatego proponuję poprzeć tę poprawkę wydłużającą vacatio legis. Pozwoli państwu to uchronić zarzutu, pozwoli to państwu uchronić się przed zarzutem, że jedynym celem jest strach przed orzeczeniem Trybunału Sprawiedliwości.
Proszę ją przedstawić na piśmie.
Więc proszę powiedzieć, nie boimy się, czekamy cierpliwie na...
Proszę przedstawić stosowną poprawkę. Pani poseł, ale czas już minął, proszę stosowną poprawkę przedstawić. Do vacatio legis. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, proszę mi pozwolić dokończyć uzasadnienie. Więc proszę się nie bać, czekać w spokoju na to orzeczenie, jeżeli nie jesteście pewni, że wasze ustawy były dobre i zgodne z prawem.
Przystępujemy do głosowania nad przyjęciem artykułu. Proszę, pan poseł Michał Szczerba.
Ale jest poprawka na piśmie, panie przewodniczący.
Dobrze. O to prosiłem, ale pani nie przedkłada poprawki. Pani poseł nie przedkłada poprawki, tylko w kółko te same treści powtarza.
Proszę się nie awanturować, panie przewodniczący.
Niechże pani nie wmawia rzeczy we mnie.
Agresja na twarzy. Proszę spokojnie, naprawdę. Skąd te nerwy? Ze strachu, z lęku?
Bo się pani po prostu słuchać nie da. Jest pani tak...
Pani Wassermann, niech pani już naprawdę znajdzie swoje miejsce w szeregu po wyborach krakowskich. Niech pani patrzy na ten wyrok, naprawdę.
Kogo pani sprzeda jeszcze, żeby dostać się na listę?
Proszę patrzeć na ten wynik wyborów i znać swoje miejsce w szeregu.
Proszę, pan poseł Michał Szczerba.
Pani stać 120 tysięcy w jakichkolwiek wyborach.
No proszę bardzo, znać swoje miejsce w szeregu. Naprawdę. Wybory krakowskie są dla pani bardzo ważnym wyznacznikiem.
Proszę, pan poseł Michał Szczerba.
I jako wniosek mniejszości poprawka.
Sekundkę, pani poseł Gasiuk uciekła z tego statku, który tonie, licząc na to, że w Platformie się na coś złapie, więc to już nieaktualne, że ma 0,5%.
Pani
Proszę, pan poseł Michał Szczerba.
Pan poseł Michał Szczerba.
Panie pośle Borysie, życzę panu 120 tysięcy głosów w wyborach.
Na plecach ojca.
Panie przewodniczący, no naprawdę błagam.
Proszę, proszę, ależ panie pośle, mówię do pana posła Sanockiego, dyscyplinuję, ale widać posłowie wymagają ostrzejszej reakcji, ale na to mnie nie stać, bo musiałbym się adekwatnie pewnie do sytuacji zachowywać.
51 tysięcy w tamtych wyborach. A ty, Borys, ile? Ile miałeś? Ja 81 tysięcy w wyborach, a ty?
A proszę bardzo, pan poseł Michał Szczerba.
Borys, ale ja cię pytam, ile miałeś głosów w wyborach?
Proszę, pan poseł Michał Szczerba.
To ja miałam ponad dwa razy tyle.
Poprosiłbym, żeby pan przewodniczący umożliwił mi zabranie głosu, bo
A więc proszę pana, ażeby pan się zwrócił do swoich kolegów siedzących obok po prawej stronie, żeby panu to umożliwili, bo oni w tej chwili panu przeszkadzają. Proszę, pan poseł Michał Szczerba.
ja widzę akurat rozemocjonowaną panią przewodniczącą Wassermann, ale każdy widzi.
Panie, masz pan w klubie chamstwo, zachowujesz się w sposób, który nie licuje z powagą tej komisji. I powinien pan zwrócić uwagę swojej koleżance, która przekroczyła jakiekolwiek granice. Przez 8 lat chcieliście podzielić Polaków. Przez 8 lat próbowaliście grać katastrofą smoleńską, a teraz przekroczyliście granicę, której nigdy nie powinna na tej komisji paść. To pokazuje tylko, jaki poziom już nie merytoryczny, ale prymitywizmu i chamstwa państwo reprezentujecie.
Zamykam dyskusję nad artykułem 4. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów, kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem artykułu 4?
A poprawka?
Przepraszam, jeszcze przepraszam, poprawka jest, tak, poprawka zmierzająca do...
Poprawka?
Poprawka do artykułu 4 zmierza do wydłużenia czasu vacatio legis do 3 miesięcy. A więc ustawa wchodzi w życie po upływie 3 miesięcy od dnia ogłoszenia. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem tej poprawki? 6 posłów za. Kto jest przeciw?
Wniosek mniejszości.
17 posłów przeciw. Kto się wstrzymał od głosu? Nikt nie wstrzymał się od głosu. Stwierdzam, że poprawka została odrzucona. Przystępujemy do głosowania nad całością projektu ustawy. A teraz artykuł 4. Tak, kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem artykułu 4?
17 posłów za. Kto jest przeciw? 6 posłów przeciw. Kto się wstrzymał od głosu? Nikt się nie wstrzymał od głosu. Stwierdzam, że artykuł 4 został przyjęty. Przystępujemy do głosowania nad przyjęciem całości projektu ustawy. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem całości projektu ustawy?
Zgłosiłem się do głosu, panie przewodniczący.
Proszę. 16 posłów za. Kto jest przeciw? 17 posłów jest za. Kto jest przeciw? 6 posłów przeciw. Kto się wstrzymał od głosu? Nikt nie wstrzymał się od głosu. Stwierdzam, że projekt ustawy został przyjęty. Pozostaje kwestia wyboru sprawozdawcy. Proponuję, aby sprawozdawcą komisji był pan poseł Marek Ast. Czy pan poseł wyraża zgodę?
Wyrażam zgodę.
Dziękuję bardzo. Jeżeli nie usłyszę sprzeciwu, uznam, że komisja zaakceptowała kandydaturę. Sprzeciwu nie słyszę. Sprawozdawcą będzie pan poseł Marek Ast. Proszę bardzo, pani poseł, bardzo proszę.
Dziękuję, panie przewodniczący. Chciałabym poinformować, że dzisiejsze zachowanie pani poseł Gasiuk-Pihowicz zgłoszę do Komisji Etyki. Nie przystoi.
Panie
Ale ona nie ma zdolności
Nie
przewodniczący, chciałabym głos.
honorowych.
przerywać, proszę mi nie przerywać, panie pośle. Nie przystoi posłowi Rzeczpospolitej Polskiej, aby w ten sposób odnosił się do innego posła, w tym przypadku do pani wiceprzewodniczącej Wassermann, takimi słowami, zwłaszcza że wiemy, jak wielka tragedia spotkała panią poseł Wassermann.
Panie przewodniczący, chciałabym się odnieść. Chciałabym się odnieść.
Nie będzie, pani się będzie mogła odnieść podczas posiedzenia Komisji Etyki.
Proszę bardzo, chciałabym się teraz.
Dziękuję bardzo. Wobec wyczerpania porządku dziennego dzisiejszego posiedzenia zamykam posiedzenie Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka. Dziękuję Państwu wszystkim za udział w dzisiejszym posiedzeniu.
Proszę panią, pani wypowiedzi nie na miejscu są przy każdej komisji i przy każdym możliwym głosowaniu przy czymkolwiek.